Halo, halo, witajcie. Odnośnie konwojów, protestów, ciężarówek i tak dalej jeszcze. Zobaczcie, co się dzieje. Wczoraj na przykład Idź Pod Prąd i inne tego typu stacje, które szczuły nas tym zniewoleniem, tą niewolą, tą pandemią, które nas straszyły, które zniewalały ludzi, zamykały gospodarki. Przez nich ludzie umierali. Przez nich ludzie popełniali samobójstwo, firmy zamykali. Teraz oni nagle serwują już nam odwilż. Teraz oni próbują w białych rękawiczkach się wycofać. Teraz macie się skupić na tym, że są protesty i wygrywamy, tak. Koniec maseczek, koniec reżimu, jest! I oni teraz to nagłaśniają powoli i pójdą razem z wami. Po to, żeby co? Żebyście ich nie rozliczyli. Ja nie szczuję Polaka na Polaka. My się mamy trzymać razem, dlatego zawsze mówimy o biernym oporze i spokoju. I co zadziałało? Te protesty, które są spóźnione teraz? Które oni organizują i sponsorują przez Sorosza? To zadziałało? Czy nasz spokój i opanowanie? I nieprzyjmowanie tych syfów i działanie po swojemu, ile się da. Co ich złamało? To my ich złamaliśmy. A teraz trzeba rozliczyć agentów systemu. Nie mówię o rękoczynach i jakichś tam sądach. Wystarczy odłączyć ich kanały. Wystarczy się wycofać. A ci, którzy znają się na tym, jak to robić w odpowiedni sposób, te inne rzeczy, to też będą działać. Oni sobie poradzą. Są. Mówią, że będą działać. Więc my zachowujemy dalej spokój, olewać głupie protesty, które są sponsorowane i napędzane przez kogo? No przez te same telewizje i siły, które napędziły pandemię. Więc kto walczy z pandemią? To jest ta sama szajka, to jest ta sama ściema, która teraz próbuje się po cichu wycofać, żebyście się skupili na sukcesie, wielkim waszym sukcesie, który nie będzie wasz, tak naprawdę tylko ich, bo się spokojnie wycofają i nikt ich nie rozliczy. I od Morawieckiego mówię, aż po Idź Pod Prąd i Chojeckiego. Pamiętajcie o tym. Idź Pod Prąd i inne wszystkie telewizje po drodze, tak, i polityków. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym i nie dajcie się okłamywać, oszukiwać, odwracać swojej uwagi. Z Bogiem!